Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z dość nietypowych warunków. Wiecie już doskonale z moich filmów. Na zachodzie i w zachodnich muzeach bardzo często stosowaną praktyką jest sprzedaż różnych rzeczy z okresu wojny. I takie rzeczy oczywiście ja sobie kupuję, będąc w tych muzeach, raz większe, raz mniejsze. I dzisiaj pokażę Wam troszkę przy okazji filmu, który jeszcze raz wspomni o zasadach konkursu. Więc może zacznijmy od tego, jakie są zasady tego konkursu. Pierwszą zasadą jest subskrypcja kanału. Kanał możecie subskrybować już dzisiaj. Możecie wejść na kanał, kliknąć subskrybuj i będziecie wtedy na bieżąco. Jednakże komentarz z odpowiedzią na pytanie, które zadałem, czyli ile mam wzrostu, zostawiacie dopiero w niedzielę jedenastego lutego pod filmem konkursowym. Film będzie zatytułowany Film konkursowy jak się żyje w mikrokamperze. I pod tym filmem zostawiacie łapkę i komentarz z odpowiedzią na pytanie. Ale ten film będzie wy-, wyemitowany dopiero jedenastego lutego o godzinie dziewiątej rano. Jest to najbliższa niedziela, godzina dziewiąta rano. I to pod tym filmem. Teraz pokażę Wam, jak wyglądają różne rzeczy sprzedawane w zachodnich muzeach, które można nabyć bez żadnego problemu. Wystarczy pojechać. Są tam różne sklepiki, takie małe, z upominkami i są oczywiście rzeczy z epoki, z okresu drugiej wojny światowej. Jest to bardzo, ale to bardzo często stosowana praktyka w zachodnich muzeach. Chodźcie ze mną, pokażę Wam. No to zaczynamy. Taką bardzo wymowną rzeczą jest oczywiście sztabka złota. Jest to sztabka złota, którą zakupiłem w naszych sztolniach walimskich, w jednym z kompleksów. Jest to kompleks Włodarz, który zwiedzałem. Bardzo fajny kompleks, w którym można popłynąć sobie łódką wewnątrz jaskini.
Kompleks Riese właściwie do końca nie wiadomo, po co był budowany i, i, i z, z jakiego tytułu. Jedni mówią, że był budowany, by przenieść oczywiście różne fabryki pod ziemię. Inni mówią, że do ukrywania różnych rzeczy. Nie ostały się żadne dokumenty z włodarza, wiemy tylko, że poszła tam masa betonu. Brytyjski telefon, telefon set M K trzy. Ten telefon nakupi-, zakupiłem w Belgii. Telefon oczywiście da się otworzyć. Takim telefonem Brytyjczycy, jest to telefon polowy, Brytyjczycy podawali wiadomości na krótkie odległości. Jest oczywiście cała instrukcja, kable, które się podłączało na miejscu. Oczywiście jakieś manierki z pomniejszych zamków. Te, tą makietę tygrysa i rozbitego amerykańskiego samochodu kupiłem w muzeum, Luftfahrt Museum w Hanowerze. Jest to jedna z części pod, y, fabryki M N H. Kiedyś we Wrocławiu na targach staroci zakupiłem pieczęć. Nie będę wam pokazywał znaku, bo jest to, y, swastyka nazistowska. Pan sprzedawał, zakupiłem. Oczywiście mam też amerykańską, y, amerykański niezbędnik. Jest to patelnia, talerzyk, zapewne był tu jeszcze niezbędnik, czyli łyżka i, i nóż, aczkolwiek nie było go w zestawie. Jest tylko bardzo często można zobaczyć właśnie w zachodnich muzeach, na wystawach pokazywane są, jak, ym, Amerykanie używali takich rzeczy. Jest tutaj również amerykańska latarka. Najprawdopodobniej z tego, co powiedział mi pan w M H M czterdzieści cztery Museum, jest to latarka mechanika czołgu. Czy faktycznie tak było? Nie wiemy. Jest tutaj piękny napis. Nie wiem, czy zobaczycie. Postaram się wam go pokazać. Jest tutaj piękny napis U S Army. Ślicznie to wygląda. Być może teraz będzie lepiej widać. U S Army. I takie rzeczy można sobie zakupić. Oczywiście jest też, yy, figurka czołgu Sherman. Jest to czołg amerykański i oczywiście Universal Carrier. No taki wóz do wszystkiego właściwie i, i używali go również nasi polscy żołnierze w siłach zbrojnych polskich na zachodzie.
Takiego sprzętu jak telefon, manierka czy, czy latarka używali najprawdopodobniej również i Sowieci, dlatego że jak wszyscy doskonale wiecie z moich filmów, na podstawie amerykańskiej ustawy Lend-Lease o pomocy krajom sprzymierzonym, takie również rzeczy, nie tylko czołgi, nie tylko amunicja, nie tylko broń ciężka i lekka, ale również y, takie ele- y, elementy wyposażenia trafiały do radzieckiej armii. A więc powtórzę tylko jeszcze raz, gdy przyglądacie się na te moje zwoziny. Oczywiście jest to niewielka część, dlatego że nie jestem w stanie tutaj teraz wszystkiego wyciągać z pudełek. Gdy oglądacie, przypomnę jeszcze raz o zasadach tego konkursu. Film konkursowy, który będzie się nazywał Film konkursowy Jak się żyje w mikrokamperze. Będzie wyemitowany jedenastego lutego o godzinie dziewiątej rano. I to właśnie pod tym filmem zostawiamy łapkę w górę, komentarz z odpowiedzią na pytanie, ile mam wzrostu. I uwaga, teraz będzie podpowiedź. Na koniec tego filmu wyświetli się kolejny film, w którym jest zawarta odpowiedź na moje pytanie. Także oglądajcie uważnie, zapraszam serdecznie i pozdrawiam Was wszystkich. Krzysztof Fidler. Film wyświetla się właśnie w tym miejscu, w tym rogu, ale uwaga, proszę Was również o udostępnianie tego filmu, by również Twoi znajomi mogli wziąć udział w mojej zabawie. Zapraszam wszystkich naprawdę bardzo gorąco. Subskrybentów jest niedużo, więc szanse są ogromne na wygranie nagrody głównej, ale również są też nagrody pocieszenia. Zapraszam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia niebawem. Hej!